To wcale nie jest tak, że 12-osobową załogę na morzu prowadzi się jakoś fundamentalnie inaczej niż średniej wielkości firmy. I właśnie o tym jest ta seria. Jak z grupy kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu osób zrobić świetny zespół. Taki z celem. Tak by było skutecznie, by było na temat, by było klarownie, ale też by było inspirująco. Z miejscem na błędy, na naukę, z miejscem na zmiany. Bo to wszystko razem wzięte, to jaką zbudujesz dla tego zespołu przestrzeń, jak ten zespół kształtujesz, przełoży się na jego zaangażowanie. A to z kolei, na co jest cała masa przykładów, też badań, przełoży się na finalny efekt, na wasze wyniki. Będzie ciekawie i będzie fajnie. Zapraszam.